Witam wszystkich, z tej strony Marcin. Od samego początku życzę Wam wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku jeszcze Wam nie życzę, ponieważ na pewno się spotkamy i mam nadzieję, że te święta dla Was będą radosne, spokojne, wesołe, że prezenty, których się spodziewacie, których oczekujecie, że pojawią się pod choinką i że może będzie to konsola P S cztery, może to będzie Xbox One, może jakiś wypasiony P C, może jakaś gra, której jeszcze nie macie, czy cokolwiek sobie tam wymarzycie. No cóż, moi drodzy, ode mnie w prezencie dostaniecie filmik, który właśnie, e, po tym filmiku się pojawi, e, na tym kanale. Tak więc jeszcze raz Wam życzę wszystkiego najlepszego z okazji Bożego Narodzenia. Tak więc pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się i spotkamy się za dosłownie sekundę. Cześć!
Witam wszystkich, z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku. Jak widzicie, wrzuca się Modern Warfare dwa. Zobaczymy, co tutaj ciekawego będzie można ugrać. O, gramy na Afganie, jednej z moich ulubionych map. Ojejku, jejku. Ale mnie się wajsko ogarnęło. Merry Christmas, <laughs> wszystkiego najlepszego z okazji świąt Wam życzę po raz kolejny. Zobaczmy. O, ale se pograliśmy. A jak to tam wyglądało? O, ktoś tutaj nieźle napiżdżał, widzę. Okej, dobra. Będziemy tutaj po to, żeby utrudnić tym panom tutaj, e, życie. No, niezbyt będziemy mieli fajną drużynę, no ale dobra, nieważne. No cóż, z P S cztery zrobiłem bye bye. No i niestety, e, moment, jeszcze sobie ustawię, może coś zamiast tutaj moc obalającą sobie ustawimy. Bye, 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 musiałem powiedzieć. No i dzięki wielkie oczywiście Tarnosiowi za to, że mi użyczył, aczkolwiek, e, stwierdziłem, że zrobił on to specjalnie i złośliwie, bo wiedział, że jak wrócę do Battlefield cztery na P S trzy, no to będę wkurwiony. <laughs> I nie zdziwię się, jak tak będzie, bo znaczy nie tyle wkurwiony, ale będę widział pewne różnice już tak, e, na potęgę, bo no zupełnie inaczej się gra, słuchajcie, inaczej się gra, przyjemniejsza grafika, bez ścin, bez lagów, e, sześćdziesiąt F P S-ów, a więc ta płynność tej gry jest zupełnie, a, zupełnie inna. No i zobaczymy, zobaczymy. No, ja cały czas tutaj mi niektórzy piszą, że jest w Gdyni, że to, że sram, to mało tego, nawet Lewandowski odbierał torby z P S cztery, no kurde, w środku, no, no a ja nie mam.
No nie wiem, no cały czas patrzę gdzieś tam w tych sklepach internetowych, aczkolwiek przez ostatnie dwa dni nie szukałem, bo już miałem tego serdecznie dosyć, mam inne sprawy na głowie. No i niestety nie mogłem tego znaleźć. Czy znajdę, czy kupię, no to oczywiście wszystko kwestia tego, czy będzie w sklepach. Ale na pewno będę miał, bo Holender zajebiście to wygląda. Naprawdę zupełnie inna gra. Jeżeli ktoś twierdzi, że to jest to samo, na przykład Battlefield, że wygląda tak samo, to nie grał chyba nigdy na P S trójce, a potem na P S cztery. Nie patrzcie na to, jak to wygląda też na YouTubie, bo na YouTubie ten obraz jest też troszkę inny niż w rzeczywistości. Ta płynność też jest zupełnie inna. YouTube ma tylko trzydzieści klatek, nie ma sześćdziesięciu klatek, tak więc nie, nie dziwcie się, że może to wyglądać gorzej. Jak zwykle oczywiście pełno jakichś główien zielonych teraz mamy. E, zaraz coś tu zginęło, ich to chyba na dole. Dobra, nieważne. Ja tam śmigam dalej. Ktoś tam znowu zginął z naszych. Ktoś w ogóle próbuje się wbić tam na... A, zaraz, ktoś tu jest? Dobra, zejdźmy na razie, bo za chwilę możemy się zdziwić. Ktoś próbuje wejść na górę generalnie. Z tego, co widziałem. Trzymaj tam. Rozerwij się. Dobra. Jesteśmy w kręgu zainteresowań w tej chwili. Nie, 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 spierdzielam, spierdzielam. Już mnie tu nie ma, już mnie tam nie ma. O cholera, tu widzę, że ktoś, ktoś lezie do mnie. Albo las. Okej, dobra, tu jest jakiś ziomek chyba cały czas. Dobra, mamy Harriera, więc e, nie wiem jak wy, ale ja się stąd wynoszę. O, mało brakowało, abym jeszcze w plecy dostał. Dobra, tam chyba na środku pełno jest ludzi. Tak jest, zobaczmy, czy coś tutaj się stanie. O, nie, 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 teraz Marcin, nie wychodź. Dobra. Idziemy teraz na tą stronę. Zobaczymy, czy Harrier coś dla nas zdobędzie, ale podejrzewam, że może być ciężko. Nie ma to jak M cztery, robi swoje. Dobra, mamy choppera, więc e, dobra, ja chyba, chyba się wbiję gdzieś tutaj. Tak mi się zdaje, żeby w razie czego nie wyrwać jakiegoś dziwnego, randomowego ćwieka. Dobra.
Ma-, mam nadzieję, że oni po prostu wyjdą. Dobra. Będą się respić chłopaki chyba na mnie. Tak mi się zdaje. Mam takie, mam taką nadzieję cichą. Niestety nie wiem, gdzie oni teraz są tutaj. Poukrywali się. Gdzieś chyba na dole są chłopaki. Tak jest. O, Holender. Najgorsze jest to, że oni się zrespili dokładnie w miejscu, gdzie ja jestem. Bardzo niedobrze, słuchajcie. Chyba nawet nie żyje już. No dawać, chłopaki, no. Naprawdę. Chodźcie tu. Dobra. Więcej osób niestety nie zdobyliśmy. Więcej fragów. Dobra, ale tu są jeszcze jacyś ludkowie. Dobra. Uuu, prawie by bolało, prawie by bolało. Ktoś tu teraz będzie biegł. O, już tu do mnie biegnie. Chodź. Cholera, powiem wam, jestem w czarnej dupie. Ale trudno. Jeszcze ktoś tu jest, gdzieś jeszcze radar. No, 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 pokaż. Dobra, tu już nikogo chyba nie ma. Chyba, powiem chyba, bo może... O, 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 chodź, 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 chodź. Idziesz do mnie? Ajajaj, patrzcie! Trzech fragów zabrakło. Kurde no. Troszkę przykampiłem tą końcówkę. Może gdybym bardziej, bardziej zaryzykował. Nie udało się. dwadzieścia dwa do zera. Trudno. Nie ma nuka tym razem. Dobra, to by było na tyle. Zapraszam was oczywiście do komentarzy, do ocen i do subskrypcji. E, chociaż dobra, jedziemy dalej. Jeszcze jeden meczek zagramy, z tym, że tutaj zagramy troszkę inny setup. E, tu, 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 tu. Może zagramy inną klasą. Nagrody ofiar zrobimy A C sto trzydzieści. Nalot kariera niech i tak zostanie, ale zostawimy sobie coś inkszego. Hmm. Zastanawiam się nad M szesnaście. Aczkolwiek M szesnaście nie, moment, zastąpimy tą M szesnaście na czymś łatwiejszym z tłumikiem. Aha.
No dobra, to z celownikiem zwykłym laserowym to weźmiemy. Mamy tutaj ustawione, ale nie zimnokrwisty. Nie, zimnokrwistego nie będziemy brać. Weźmiemy e, moc obalającą, bo możemy mieć zbyt duży problem. Aczkolwiek ten pierwszy też sobie weźmiemy, inny padlinożerca. E, dobra, taki zestaw, zestaw może być. Potrzebujemy troszkę więcej tego ammo. Nie chce mi się tutaj zbierać broni przeciwnika, bo mógłbym do niej nie dobiec. Mam nadzieję, że na święta dostaniecie P S cztery, Xbox One i tak dalej, i tak dalej, co kto lubi. No cóż, ja, <laughs> ja raczej nie dostanę. <laughs> Ale spoko. Nie mam, nie mam nic przeciwko, żeby poczekać. Przetestowałem, więc jest dobrze. Dobra, to lecimy z koksem. Szkoda, że nie ma możliwości połączenia maratonu i padlinożercy, bo zrobiłbym to. Dzięki temu byłbym bardziej mobilny na tej mapie i może trochę więcej fragów by wpadło. Okej, na razie tu nikogo nie ma, aczkolwiek nie wiem, czy to jakiś łeb nie jest. Nie, chyba nie. Dobra, ale pierwszy hedzik wszedł. Wow! Cholera, tego to się nie spodziewałem. Dobra, tam jeszcze tego misia. Niech się tam rozgarnie. Jest tam, trafiłem go. Się okazuje. Jest cały czas ten kolo. Lolo. Cześć, robaczku. Miałem nadzieję, że będziesz tu na mnie czekał. O! Niedobrze. Wow! Skąd ten kolo się tu wziął? Niezbyt dobrze idzie na początku, jak widać. Aczkolwiek czuję, że oni będą w tym samym miejscu czekać. Zaraz, tak dla pewności. Chyba że źle trafiłem. We are sticking the lead. O cholera, mam przesrane. I teraz pytanie brzmi, gdzie oni się respią? Gdzie oni się respią? To jest najważniejsze pytanie tegoż dnia. Gdzie jest resp przeciwnika?
O cholera, tam widzę z prawej mańki troszkę większe skupisko się tam zrobiło. Pan Kellerys. Pan Kellerys akurat dobrze, dobrze napisane. Wow, pan Kellerys mnie przestraszył troszkę, bo nie pokazał mi się jego nick pierw tylko... What the hell? O, ale ich tam jest. Dobra, podrzucimy może małe co nieco. Kogoś tam trafiliśmy. Trafiłeś tego misiaczka? Chyba tak. Albo i nie. Nie wiem, co oni zrobili. O Jezu! Ja pierdzielę, słuchajcie! Chodź. Tu jesteś? Dobra, mamy A C. Za chwilę będziemy mieli A C sto trzydzieści może. Jak dobrze to walniemy. O, może być dobrze. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Dobra, jest A C sto trzydzieści. Tam widzę, że chłopaki coś tam próbują. Poczekam, aż ten A C sto trzydzieści się... Nie A C sto trzydzieści, przepraszam, Harrier się uspokoi, us-, uspokoi, ale ja przejdę sobie jeszcze tutaj, żeby nie było... Żeby nie było... O, dobra, w końcu się ktoś zdenerwował z nich. Dobra, gleba. I teraz zobaczmy, gdzie się ustawi A C sto trzydzieści, bo to jest bardzo ważne. Dobra. Dobra, gdzieś tu są. Dobra, nie wiem, gdzie oni się teraz... Gdzie oni są? Okej. Okej, zepsuli niestety mi A C sto trzydzieści. Ale nie przeszkadza mi to absolutnie w ogóle w tej chwili. Dobra, jest Tactical Nuke, więc jest pięknie. Jeszcze trochę pogramy z chłopakami tutaj, pobawimy się, dopóki nie zginę. E, możemy lecieć dalej. Chłopaki nie ogarnęli trochę. Dobra, jedziemy, bo nagle wpadnie mu pięć fragów i dopiero będą jaja.
Jebut. Ting torong tong. Dobra. Drugie podejście. I tym razem nóg się udał. Lubię takie mapy, słuchajcie. Lubię takie mapy otwarte. No dobra, to było na tyle już teraz tak naprawdę. Jeszcze raz wesołych świąt wam życzę. Wracam w drugie święto. Tak więc tam gdzieś te filmiki będą się pojawiać oczywiście na moim kanale. Tak więc trzymajcie się. Cześć.